Nazywam się Jagna Szulc-Kamińska, jestem położną. Na co dzień opiekuję się kobietami w ciąży i po porodzie. Chciałabym Ci opowiedzieć o 5 ważnych rzeczach, które warto jest wiedzieć o połogu. Na wstępie powiem, że połóg to jest prawdziwa rewolucja. Dotyczy życia Waszej rodziny, ale w Twoim organizmie również dzieje się bardzo wiele. Zmiany wynikają z laktacji, obkurczania się mięśnia macicy, krwawienia poporodowego i prawdziwej burzy hormonalnej. Warto się na te zmiany przygotować. Pamiętaj, są wokół Ciebie specjaliści, którzy pomogą Ci w czasie połogu. Po wypisie do domu ze szpitala zgłoś fakt urodzenia dziecka w przychodni podstawowej opieki zdrowotnej. Skontaktuje się z Tobą położna, która będzie przychodzić do Ciebie do domu na wizyty patronażowe. Będzie podczas nich sprawdzać, jak Ty się czujesz i jak się czuje maleństwo. Jeżeli Twoja laktacja wymaga wsparcia, doskonałą pomocą będzie tutaj położna lub specjalista, jakim jest doradca laktacyjny. Po skończonym połogu umów się na wizytę kontrolną u swojego lekarza ginekologa. Wsparcie osób bliskich w połogu jest bezcenne. Nawet jeżeli masz ochotę wszystko robić sama, to pamiętaj, że jeżeli ktoś odciąży cię z takich typowych domowych obowiązków, będziesz miała więcej czasu i siły dla maleństwa. Jeżeli ktoś proponuje, że zrobi zakupy, posprząta w domu czy przygotuje obiad, po prostu z tego skorzystaj. Warto też pamiętać, że tata dziecka najlepiej, żeby przeznaczył wolne dni od pracy właśnie na czas połogu, wtedy, kiedy już będziecie w domu razem. W połogu będziesz potrzebować kilku rzeczy. Warto, żebyś zakupy zrobiła jeszcze w ciąży. Będziesz potrzebować chłonne, przepuszczające powietrze podpaski poporodowe i specjalną bieliznę. Sprawdzą się siateczkowe majtki, które dobrze przytrzymają wkładkę i również prawidłowo przepuszczają powietrze. Pamiętaj też o biustonoszu do karmienia piersią, który będzie rozpinany z przodu. Warto wyposażyć się w zapas wkładek laktacyjnych i delikatne mydło, płyn do higieny intymnej, który Cię ani nie uczuli, ani nie podrażni.
W połogu nie możesz zapomnieć o nawadnianiu się. W tym czasie zapotrzebowanie na wodę wzrasta. Jest to związane z krwawieniem poporodowym, laktacją i procesami regeneracyjnymi, które zachodzą w Twoim organizmie. Warto, żebyś sięgała po bezpieczną, certyfikowaną wodę, która pomoże Ci utrzymać prawidłowy poziom nawodnienia i uzupełnić składniki mineralne. W połogu Twój czas jest na wagę złota. Jeżeli będziesz miała wolną chwilę, warto, żebyś nie przeznaczała jej na sprzątanie albo na gotowanie, tylko odpoczęła. Bardzo dobrym sposobem jest przygotowanie posiłków, zawekowanie, zamrożenie jeszcze przed porodem. Będziesz mogła sięgnąć po taki szybki obiad w kryzysowych momentach w połogu.